Pomóżmy wyjątkowym dzieciom spełniać ich wyjątkowe marzenia, przekazując swój jeden procent Stowarzyszeniu Wyjątkowe Serce. To bardzo proste, przy wypełnieniu Pit-a wystarczy wpisać właśnie tę organizację pożytku publicznego oraz jej numer K R S, czyli pięć zero osiemdziesiąt jeden czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Decydujemy, komu przekazać swój jeden procent podatku. I tu mamy do Was gorącą prośbę, abyście ten jeden procent przekazali Stowarzyszeniu Wyjątkowe Serce.
Dzieciaki potrzebują waszego wsparcia, waszej pomocy, dlatego jeden procent podatku na Stowarzyszenie Wyjątkowe Serce.
Liczymy na Was i ściskamy. Pozdrawia zespół N A.
N A.
Stowarzyszenie od wielu lat działa w Olsztynie, pomaga dzieciom i młodzieży niepełnosprawnej, ale również ich rodzinom. Powstało w dwa tysiące drugim roku. Najważniejszym efektem jego działalności jest zespół placówek edukacyjnych. Przechodzą tu terapię dzieci autystyczne, to pierwsza w Polsce tego typu szkoła, założona i prowadzona przez rodziców dzieci niepełnosprawnych. Dlatego jest to miejsce pełne serca i dobrej energii.
W zespole placówek edukacyjnych prowadzimy edukację, wsparcie, rehabilitację, cały systemowy projekt wsparcia, zarówno edukacyjnego, jak również w zajęciach indywidualnych, rewalidacyjnych, zajęciach treningu umiejętności społecznych.
Stowarzyszenie Wyjątkowe Serce to organizacja pozarządowa, która zajmuje się osobami z niepełnosprawnościami od lat dziecięcych po dorosłe życie, kiedy wygasa już obowiązek edukacyjny. Właśnie dla tych dorosłych osób stowarzyszenie prowadzi warsztat terapii zajęciowej. To placówka, gdzie odbywa się szeroko rozumiana rehabilitacja społeczna i zawodowa osób z niepełnosprawnościami.
Każda osoba jest inna i wobec każdej osoby musimy stosować inne metody, techniki. Mamy kilkanaście pracowni i najpierw sprawdzamy, w której pracowni czuliby się najlepiej i która pracownia im najwięcej da, jakich umiejętności, kompetencji mogą najwięcej zdobyć, żeby się potem odnaleźć w społeczeństwie. Chociaż dla nich jest to trudne, bo oni przecież są taką grupą, którą, która niespecyficznie reaguje na bodźce i odpowiada, i ludzie tego jeszcze całkowicie nie rozumieją. Także są nawet dla naszych uczestników taką zagadką i musimy naszych uczestników też uczyć, co to jest autyzm.
Budynek warsztatu terapii zajęciowej znajduje się przy ulicy Bałtyckiej czterdzieści pięć w Olsztynie. Warsztat jest prowadzony przez stowarzyszenie od dwa tysiące czwartego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku miasto zmodernizowało siedzibę w trosce o osoby potrzebujące.
Zdobywają edukację w naszych placówkach edukacyjnych wspieranych przez samorząd Olsztyna. Mamy warsztaty terapii zajęciowej, gdzie tu my jako miasto oddaliśmy wspaniały budynek, zabytkowy budynek dla osób z autyzmem, które z tego korzystają, są bardzo zadowolone, uśmiechnięte i to na pewno nas wszystkich, jak i również ich rodziców raduje. Przeznaczamy spore pieniążki i jest to na pewno bardzo ważne, ażeby te osoby mogły i w swoim gronie, i w gronie rodziców, i naszych pedagogów, i nauczycieli po prostu korzystać z tego pięknego życia, bo na pewno na to zasługują.
Podopieczni Stowarzyszenia Wyjątkowe Serce z pewnością zasługują na to, by wesprzeć ich jednym procentem podatku. Zajęcia terapeutyczne zarówno w zespole placówek edukacyjnych, jak i w warsztatach terapii zajęciowej pozwalają podopiecznym stowarzyszenia odnajdywać się często w trudnym dla nich świecie, cieszyć się własnymi talentami, pokazywać je światu. Pamiętajmy, okazane dobro zawsze wraca.